Jak często się ważysz? Żyjesz pod ciągłym stresem związanym z tym, ile tak naprawdę te cyferki pokażą? Ma to jakiekolwiek znaczenie? W dzisiejszym odcinku powiem Ci, dlaczego waga nie jest idealnym wyznacznikiem czegokolwiek. Siemaneczko, wiele randomowych osób, jak i moich podopiecznych notorycznie pyta się mnie: Bartek, ale waga pokazała. No właśnie, tylko waga pokazała. Dzisiaj chciałbym Ci przedstawić kilka faktów oraz obalić kilka mitów, które tak naprawdę są związane z masą Twojego ciała. Także jeżeli jesteś ciekawy lub ciekawa tematu, zostaw łapę w górę i posłuchaj. Mam nadzieję, że doskonale zdajesz sobie z tego sprawę, iż stwierdzenie, że waga jest bez znaczenia, jest trochę bejtowe, ponieważ o ile tak naprawdę same cyferki na wadze nie mają większego znaczenia, no to jednak można powiedzieć, że to pokazuje nasz wygląd. Także oczywiście waga gdzieś tam w ogólnym rozeznaniu ma spore znaczenie. Jednak w dzisiejszym odcinku chciałbym Ci powiedzieć, dlaczego Twoja waga na przestrzeni tak naprawdę 24 godzin może się diametralnie zmieniać. 5 najważniejszych faktów oraz powodów, dlaczego Twoja waga na przestrzeni kilku dni diametralnie się zmienia. Punkt pierwszy jest to ważenie się nie o tej samej porze. Jeżeli chcesz, aby Twoje wyniki były dokładne, czyli jeżeli chcesz jakby poznać tak naprawdę stricte Twoją prawidłową wagę, musisz ważyć się na czczo, musisz ważyć się najlepiej rano i najlepiej o tej samej godzinie, czyli sprawdzać po kolei każdego dnia tak naprawdę swoją wagę. Najlepiej spisać sobie to na kartce i na sam koniec tygodnia wyciągnąć średnią z całego tygodnia i porównać to na przestrzeni tak naprawdę kilku tygodni lub miesięcy. Wtedy będziesz miał adekwatną odpowiedź na to, czy tak naprawdę chudniesz, czy tak naprawdę tyjesz. Podpunkt numer 2 będzie to najzwyklejszy trening siłowy. Jeżeli trenujesz pod obciążeniem, jeżeli trenujesz siłowo i dostarczasz swojemu organizmowi bodziec do wzrostu masy mięśniowej, wtedy Twoje mięśnie będą zachowywać się trochę jak gąbka, czyli będą nabierać wody, więc jeżeli po treningu będziesz ważył lub ważyła kilo lub dwa więcej, jest to w zupełności normalne. Fakt numer 3 będzie to sól i sód. Tak jest, jeżeli spożyjesz nadmiar tych dwóch elementów, czy to w postaci jakiegoś fast fooda, czy to w postaci słonych przekąsek, prawdopodobnie Twój organizm zgromadzi wodę i prawdopodobnie na wieczór będziesz czuł się trochę jak taki napompowany balon i może waga pokazywać nawet kilo do dwóch więcej i jest to w zupełności normalne. Oczywiście na przestrzeni kilku dni znowu ten poziom się wyrówna, jednak jeżeli chcesz, że tak powiem, uniknąć nadmiaru czegoś takiego i takiego szybkiego gromadzenia wody i takiego magazynowania zbędnego, nieraz glikogenu, no to po prostu unikaj fast foodów, bo Takie są tego efekty. A jeżeli nie widziałeś mojego ostatniego materiału na temat przekąsek, tutaj masz link w karcie. Tam pokażę Ci, jak nie podjadać, jak unikać tak naprawdę słodkich lub słonych przekąsek, więc jeżeli jesteś uzależniony czy uzależniona od tego typu rzeczy, koniecznie odwiedź ten materiał, zostaw łapę w górę i zobaczysz tak naprawdę, jakie będą tego efekty. Myślę, że z pewnością kilka jest tam fajnych tipów, które Ci pomogą. Zerknij. Punkt numer 4 będzie nieco tyczył się trochę punktu numer 1, czyli po prostu później na przykład zjadłeś czy zjadłaś kolację. Jeżeli, że tak powiem, magazynujesz w swoich jelitach pokarm, jeżeli magazynujesz jedzenie, no to wiadomo, że jeżeli zjesz kolację o 18 i zważysz się o 8 rano następnego dnia, to prawdopodobnie ta waga będzie pokazywać nieco mniej niż jeżeli zjesz kolację o 23 czy o północy i zważysz się też o 8 rano. No wiadomo, że jakby metabolizm musi strawić swoje, więc jeżeli porównujesz swoją wagę, no to spożyj kolację mniej więcej o tej samej godzinie i zważ się mniej więcej o tej samej godzinie, wtedy prawdopodobnie Twój wynik będzie jak najbardziej realny, ale tak jak powiedziałem, jeżeli chcesz, że tak powiem, mądrze podejść do tematu, no to wyciąganie średniej w skali tygodnia będzie tutaj najlepszym wyborem. No i ostatnim podpunktem będzie to oczywiście stres. Wiem, że no łatwo powiedzieć nie stresuj się, tak? Żyjemy w jakimś tam ciągłym biegu. Jeżeli jesteście osobami, które lubią się rozwijać i jakby dbać o siebie, no to gdzieś ten stres tak naprawdę jest wliczony w to wszystko. Jednak jakaś chwila relaksu, po prostu to, co lubicie w ciągu dnia. Jeżeli coś Wam sprawia fun, to po prostu z tego korzystajcie. Nie korzystajcie z tego z nadmiarem, bo może to po prostu znudzić się lub będzie Was bardzo uzależniać, ale jeżeli po prostu lubicie na przykład spacer, czy jazdę na rowerze, czy po prostu aktywną formę spędzania wolnego czasu, będzie to najlepszy wybór i taką formę zdecydowanie polecam. Także aby nie zwariować w tym wszystkim, to staraj się wyciągać średnią w skali tygodnia, albo na przykład możesz się ważyć w każdy poniedziałek i wyciągnąć sobie średnią w skali miesiąca na przestrzeni 4 tak naprawdę tygodni. I pamiętaj, że redukcja tkanki tłuszczowej, jeżeli na takiej jesteś, nie jest nigdy liniowa. Nie ma czegoś takiego, że ważysz dzisiaj na przykład 70 kg, jutro będziesz ważyć 69, pojutrze 68 i cały czas ta waga będzie spadać. Jest to bardzo paraboliczny ruch i tak naprawdę nie ma czegoś takiego, że będzie to płynne. Zawsze będą schodki, zawsze będzie pod górkę, zawsze będzie, że tak powiem, ciężko i musisz być na to przygotowany lub przygotowana i tylko cierpliwość i sumienność w tym, co robisz, spowodują tak naprawdę to, że będziesz osiągał lub osiągała dany swój cel. I podobnie jest na masie. Nie będzie to ta waga szła liniowo. Jeżeli chcesz przybierać na masie mięśniowej, to nie będziesz jednego dnia ważył 90 kg, drugiego 91, trzeciego 92. Będzie to bardzo liniowo, może się pokazać ósemka z przodu, możesz mieć problem tak naprawdę z dobiciem swoich kalorii, także opcji jest naprawdę sporo, więc spokojnie trzeba brać to pod uwagę i tak jak powiedziałem, podchodzić tak do wszystkiego z głową i rozsądnie. No bo popatrz, tak na logikę, droga dziewczyno, bo tutaj zazwyczaj wy macie z tym większy problem, jakieś tam zagwozdki. Wolałabyś ważyć 60 kg i mieć piękną, kształtną sylwetkę, która będzie tak naprawdę imponować i każdej dziewczynie, i każdemu facetowi i będzie po prostu no, coś nieosiągalnego? Czy wolałabyś ważyć na przykład 50 kg i żeby ta sylwetka no, nie była zbyt kształtna, ale waga pokazuje mniej? Więc pamiętajcie, że waga nie jest to jedyny wyznacznik tego i dużo ważniejsza będzie Twoja sylwetka i to, co prezentujesz, Twoje pomiary ciała i tak naprawdę to, jak się czujesz, niż stricte te cyferki na wadze. Więc spokojnie, jeżeli będzie ta waga skakać, świadomie podchodź do tematu i jeżeli redukujesz tkankę tłuszczową, bo najczęściej problemy z wagą są w tym temacie, staraj się po prostu być sumiennym i konsekwentnym w swoim działaniu, a wtedy osiągniesz swój cel. Nie poddawaj się, nie mów, że nie da się, że potrzymasz tydzień czy 2 tygodnie michę i nagle dobra, to nie dla mnie. Pamiętaj, że wszystko jest dla ludzi i to bilans kaloryczny jest odpowiedzialny za to, czy chudniesz, czy tyjesz. Także no, wiecie, co macie robić. I tak na zakończenie pamiętajcie, że na wagę ciała składają się kości, mięśnie, woda, glikogen mięśniowy oraz zawartość w jelitach. Te 5 podpunktów ma ogromny wpływ na to, ile aktualnie ważysz. Także jeżeli waga pokazała kilo czy dwa więcej, nawet na przestrzeni kilku godzin, nie załamuj się, tylko sumiennie, konsekwentnie realizuj swoje plany. Mam nadzieję, że spodobał Wam się odcinek i rozwiałem wszelkie wątpliwości na temat tego, ile aktualnie się waży i pewien stres możliwe, że poszedł na bok. Także jeżeli przydatny był ten filmik dla Was, zostawcie koniecznie łapę w górę, wbijcie suba i kliknijcie dzwona. Wtedy będziecie powiadomieni o wszystkich materiałach, które tutaj dla Was nagrywam. Dzięki, że jesteście. Pamiętajcie, że na 500 subów wjeżdża konkurs, także to by było tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, spokojnie, z głową, jeżeli chodzi na temat wagi i do zobaczenia już wkrótce.